Pomidory chyba jednak się zaczerwienią dopiero jak wyjedziemy. Chociaż pierwsze sztuki już się robią. Klara właśnie skosztowała pierwszego pomidora. I jak, Klara? Bo to jest pierwszy pomidor, który jemy w tym roku z działki. I jak?
Jeszcze malina.
Gitarka? Hej.
Malina.
Spójrz, spójrz. Ale masz ładne kolczyki, Klara.
I jeżyna. Chyba.
O, właśnie. I tu jeszcze maliny giganty macie. I agrest. Widzicie, jaki już jest czarny? Tam z tyłu jest agrest.
Ja nie lubię ogniska.
A jadłaś kiedyś?
Mam. Gdzie są jeżyny? To jest jeżynka.
No, jeżyn trochę jest.
Sporo ich tu jest.
Mhm. Tu jest jeżyna, pani Klaro, brawo za odwagę.
Ja chcę.
O, to zaraz ci może zerwę, poczekaj.
Dobra, proszę. O, dzięki.
O, brawo, Klara.
No, i tak tu jest bardzo dużo jeżyn.
Tu są jeszcze, Matyśka, zobacz. Cyk, cyk.
Wystarczy dla każdego.
No jasne, że tak. Proszę, Matysia.
Proszę. Chodź, Klara.
I porzeczki jeszcze jedzcie, bo już widzę, że są mocno dojrzałe. O, tutaj maliny giganty.
Tu maliny giganty.
No już, poczekaj. Proszę bardzo. Takie piękne dwie.
Tam są dwie piękne.
No to zrywajcie. A gdzie Władysław? Basiula, masz już te lody dla nich? No, poczekają, jedzą coś. Spokojnie.
Najpierw to obiad zrobimy.
Aha.
No dobra, lody mogą zostać, ale zaraz, dobra?
Dobrze.
Bo jeszcze pięć złotych. Znowu dzisiaj miało być spokojnie, a latam jak
Ja cytrynóweczkę już.
Szykujesz?
No już naszykowałem, już się gryzie.
Ja muszę iść po suszarkę jeszcze jedną. Tam z tamtej strony idziesz ze mną?
Mhm.
Chodź.
No mogę iść.
Zaraz wam te lody zorganizuję.
Chyba przed obiadem będą nawet. A Klara zjadła pierwszego pomidora.
Mówię, że jest plus.
A co tu robi ta konewka? Dzieciaki, do czegoś tu służy?
Podlewali kwiaty pewnie.
No, ale to trzeba później odnieść
Ja rozlewałam.
na swoje miejsce.
Ja pamiętam, no?
I to jest przyjemna temperatura.
No idealna wreszcie, nie?
O, właśnie tą bluzę miałem cię prosić, żebyś mi wyprała przed wyjazdem.
No w ogóle taki super, już mówiłam to dzisiaj w jakimś filmie, taka jestem sprytna. Tak Matyldzie bluzkę wyprałam, w sensie miała jakąś plamę, że teraz ma jeszcze lepszą, zaraz ci pokażę.
No życie, no co zrobisz?
Jeszcze którąś rzecz tym potraktowałam i właśnie nie wiem którą. Aż się boję. No widać. Widzisz?
Nie.
No jest tu.
No dobra, widzę, ale kto na to będzie patrzył? Co ty się przejmujesz takimi rzeczami?
No ja to widzę.
Bez jaj.
No nic.
A o której planujesz ten obiad odgrzewać? A one były w ogóle zachwycone tym jeleniem, czy tak średnio?
Nie, nawet zjadłem. Bez większego yy, narzekania, więc nie było źle.
No to git.
E, zaraz się tym zajmę, ale jeszcze chciałam wstawić kapustę, bo mam kapustę. E, wiesz, żeby... No żeby była już, nawet jak jej nie zjemy.
Ej, ogórki są w kuchni. Idę je wrzucić do...
No jest ta zalewa też tam.
Ta zalewa. To idę tam zrobić to.
Mamo, po obiedzie będą te lody?
Dobra?
Tylko jest ich mało, a chciałam... Chcesz... Chciałam ogórkę dla, wiesz, do obiadu.
Mhm. No to dobra. To zrób mizery. O, no i co? Po zębach było? Są wszystkie?
Klara, weź, nie wymyślaj takich chyba.
A gdzie kolega Władysław? Władek!
Może żyć w chałupie?
Chałupie? Nie, nie siedzę w chałupie.
W chałupie?
Nie, go tu nie ma.
Gdzie jest Władek?
No siedział przed chwilą na tarasie, a teraz nie wiem.
Władek! A, tam jesteś.
Gdzie? Ja kryję, tak.
Dobra. Cię nie słyszałem i nie widziałem.
To a fajne są te kolczyki?
Co tam kombinujesz?
Fajne.
Piękne są.
Fajne?
No, pokaż to wszystkie. O, miodzio.
Idziemy się, Władek, pobawić twoim jeepem w kryjówce? No.
Jeepem w kryjówce, to nie lepiej tutaj jeździć, przecież tam to niewygodnie chyba, nie? Ale dobra, nie wtrącam się.
Nie, ale tam, tam są te błoto i w ogóle.
Co są?
Tam jest błoto i w ogóle, więc...
Błoto? No dobra. Tylko on już później, Władek, nie wróci do domu, wiesz o tym, nie? Bo pewnie się tutaj pozapycha tym błotem.
Ja tam żadnego błota nie ma.
Dobra. Ostrzegałem jakby co. Dziękuję bardzo. I teraz jak wyjedziemy, to te pomidory, wiesz, że się zrobią idealne do jedzenia.
Wiem, dlatego uważam, że ogródek w naszym wypadku to jest raczej więcej zachodu niż to warte, bo
Wiem, tam powinien stać garaż albo iglaki.
tak. No fajnie go mieć, tylko tak, nie ma u nas ani komu się nim zajmować, ani komu potem tego zbierać i jeść, bo nas przeważnie w lato dużo nie ma, więc No, wiadomo, nie?
No, tak jest. Dobra, bo to jest chyba film o niczym. <laughs>
Yy, idę ten obiad ogarniać i podam wam przez taras te lody.
Bum, bum.
To im, bo ja za lody na razie dziękuję.
Dobrze.
Mnie to możesz ewentualnie wodę jakąś.
No, a fajne?
Też jest jedna woda, tylko muszę... No, zarąbiście.
No.
Dobrze, zaraz będę na tarasie, dobra? A może lemoniada? Cytryna, mięta?
Lemoniada, cytryna, mięta? Nie, ja to samą wodę.
Ja przyniosę miętę.
To przynieś, bo ja bym się napiła. Dobrze.
A kupiłaś cytrynę jeszcze?
No nie byłam teraz w sklepie nigdzie, bo wjechałam szybko.
A, no to dobra, bo ja tam już, ale te trzy mogą starczyć. Także spokojnie. Luzik.
Dobra, idę na razie.
Dobrze.